Zużycie prądu na klimatyzację w Unii Europejskiej. Włochy odpowiadają za ponad jedną trzecią zużycia energii elektrycznej na klimatyzację w Unii Europejskiej, wynika z danych Eurostatu. Stanowi to prawie dwadzieścia trzy tysiące terajuli w przypadku Włoch w porównaniu do nieco ponad sześćdziesięciu tysięcy terajuli we wszystkich dwudziestu siedmiu państwach członkowskich Unii Europejskiej. Włosi zużywają tak dużo energii na klimatyzację, mimo że ceny prądu należą tam do najwyższych w Europie. W ostatnich latach kraj ten doświadcza ekstremalnych upałów. W regionach takich jak Sycylia czy Sardynia temperatury latem potrafią sięgać nawet czterdziestu ośmiu stopni Celsjusza. Włochy mają również najstarszą populację w Europie, a osoby starsze są szczególnie narażone na skutki wysokich temperatur. Podobna sytuacja ma miejsce w Grecji. Kraj ten zajmuje drugie miejsce w Unii Europejskiej pod względem zużycia energii elektrycznej na potrzeby klimatyzacji, odpowiadając za osiem tysięcy terajuli. Za Grecją plasują się Francja, Hiszpania i Niemcy. W całej Unii Europejskiej klimatyzacja odpowiada jedynie za zero przecinek sześć procent całkowitego zużycia energii elektrycznej. Lwia część przypada na ogrzewanie pomieszczeń, następnie na podgrzewanie wody i oświetlenie. Tymczasem zużycie prądu w Europie osiągnęło rekordowy poziom jedenastu milionów terajuli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jednak spadło do dziewięciu przecinek sześciu miliona w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.